Możemy korzystać z Google'a?
Eee, nie.
<laughs>
Wszystkie narzędzia muszą być wyłączone. Przyszedł wreszcie czas na YouTube'owe El Clasico. W dzisiejszym odcinku quizu zmierzy się Lachu oraz DISSBLASTER. Tak więc to jest połączenie gwarantujące naprawdę niebywałe emocje oraz starcie w wiedzy lub niewiedzy piłkarskiej. Mam więc nadzieję, że taki odcinek wam się spodoba. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, napisać w komentarzu, jak wam poszło. Możecie razem z uczestnikami śledzić każdego zawodnika i edytować swoje komentarze albo dodawać nowe. No i oczywiście zapraszam do subskrypcji kanałów moich dzisiejszych gości. Wszystkie kanały znajdziecie w opisie, zarówno te piłkarskie, jak i te opowiadające o piłce, jak i te gamingowe. Wszystko tam będzie, tak więc koniecznie sprawdzajcie twórczość zarówno Lacha, jak i DISSBLASTERA oraz oczywiście, gdybyście zasubskrybowali mój kanał, będzie mi z tego powodu bardzo miło. Dajcie znać także na dole w komentarzach, jakich zawodników mógłbym dawać do kolejnych odcinków z ciekawą historią transferową oraz e, jakie zestawienie gości chcielibyście zobaczyć. Tymczasem życzę wam miłego oglądania i zgadywania. Dobrze, panowie, zatem przed wami pierwszy zawodnik dziś. Kto to może być?
Ale czy, czy mogę napisać, jakiego nazywam?
Możesz.
Nie możesz, bo ja bardzo chciałbym zarobić za ten materiał.
A ja jestem ciekaw.
Aha, no dobra, rozumiem. Dobra, skończyłem.
Ale kurczę, ja chciałbym wiedzieć, na przykład widzowie też by chcieli. Kurde.
No to pierwszy ten, zakładam, Lachu, że także napisałeś tutaj nazwisko odpowiednie, ale pokaż, tak jest, Neymar. Widzę, że masz przy sobie oryginalny autograf Brazylijczyka.
Si, tak, załatwił, Maciek załatwił.
Drugi zawodnik, no pytanie, czy będzie prostszy, czy będzie łatwiejszy, czy będzie trudniejszy?
Dobra, mam. No nie, no to na razie to... Ty, a kurczę, miałem pokazać.
Maćku, masz już? No dziesięć, dziewięć.
Eee, to jest...
Że Maciek nie ma?
To są pierwsi dwaj bardzo rozgrzewkowi zawodnicy. Lachu pokazuje Kakę. <laughs> Kogo pokazuje Maciek?
Nie, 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 nikogo. Ja pierdzielę, co za dramat.
Nikogo?
I mi to Orlando od razu się tak, wiesz, ale nie wiedziałem, że on z Orlando wrócił do tego, do Brazylii.
No i...
To będzie, to będzie kompromitacja, ale założyłem koszulkę adekwatną, później pokażę.
No i oczywiście, oczywiście Patryk miał rację.
Ty... <laughs>
Ja już, ja wspominałem ostatnio sobie ten odcinek, Maciek, z tobą, gdzie y, chyba Pirlo nie zgadłeś albo, albo Thierry'ego Henry'ego.
Nie, ale słuchajcie, ja w każdym tego typu teleturnieju mi tak odcina mózg, że ja później nie mogę tego nawet oglądać z odtworzenia, bo po prostu załamuję się.
Ja się nie śmieję, bo to jest to samo u mnie, także.
Mnie to stresuje. Mam tętno sto osiem, rozumiecie, w tym momencie.
<laughs> A to po tym Neymarze chyba.
Naprawdę, sto osiem.
<laughs>
Nie, to jest, to mnie stresują mnie te rzeczy.
To myślę, że skoro tak cię stresują, yy, stresowało pierwszych dwóch najprostszych zawodników, to ciekawy jestem, co powiecie na tego.
Jezus Maria. No.
To jest już dużo cięższe wyzwanie.
O, o, coś ty tu wymyślił, chłopie. O człowie... Tego Milanu to więcej nie było tam?
Yy, wydaje mi się, a w zasadzie jest to przeczucie graniczące z pewnością, że ten Milan pośrodku jest wypo- yy, pośrodku Sewilli jest wypożyczeniem. Warto pomyśleć o, o, o połączeniu Milanu i Sewilli.
Rozumiem, rozumiem, że on gra, tak?
Gra, cały czas gra. Zawodnicy, którzy nie grają, mają specyficzną emotkę.
Ja. Tak, te korki zawieszone, ale... O stary.
No muszę mieszać, ostatnio było za prosto, więc dziś musi być coś poważniejszego. Powiem wam jedną rzecz, ułatwię wam odrobinę.
No.
A mianowicie ten zawodnik jest Hiszpanem.
Aha! To i tak nie wiem.
<laughs>
<laughs> Czekaj. I wszyscy w komentarzach, kurwa, jak mógł nie wiedzieć, przecież to proste.
I, te, i, ten,
Nie, u mnie się przyzwyczaili na szczęście.
I ten zawodnik nie jest to Samu Castillejo. To jest moja druga podpowiedź.
Eee, nawet o nim nie myślałem, także.
<laughs>
<laughs> To ja no nie wiem, kto... Kto przechodzi, a ja z Liverpoolu do Milanu.
Dobra, zakończmy to.
Nie wiem, stary, ja nie wiem, Xa daję.
Ostatnia podpowiedź.
No.
Jego nazwisko, bądź, no zakładam, że to jest nazwisko znajdujące się na koszulce, składa się zaledwie z czterech liter.
No.
Nie mam zielonego pojęcia.
Pierwsza litera jego nazwiska to S.
O Boże, to...
Stary, no nie.
<laughs>
<laughs> To...
Druga litera jego <laughs> nazwiska to U.
Dobra, kończ bez punktów.
Jak?
U. Zostały wam dwie litery.
To suka! To suka! Yeah.
Wiem, czekaj. Nie, to jest głupie.
No to Patryk.
Dobra, wiem!
Źle?
Boże, wiem!
Dobrze, Patryk pokazał. Nie patrz, nie patrz, Maćku, na ekran, co tam napisałeś?
Czekaj, już. Było czy nie?
To Suso, to Suso jest. W bólach nam się urodził.
To jest Suso?
Boże święty.
O stary, ale nie, nigdy bym go nie zgadł normalnie, no nie ma szans.
Przecież ja w menedżerze go miałem, jak robiłem karierę.
To jest, to jest taki zawodnik, że jak się spojrzy, to ciężko jest zgadnąć, ale z drugiej strony, jak potem już się wie, kto to jest, to, to się mówi rzeczywiście. Czy kolejny piłkarz jest tego typu zawodnikiem?
Tętno sto cztery cały czas.
Tu już, jak widzicie, przenieśliśmy się na Wyspy Brytyjskie.
Dobra, chyba, chyba wiem. Aczkolwiek nie wiem, czy wiem, ale zaraz się okaże. Ale mam.
No to dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, to jest urok tej serii.
Boże, jak on ma na nazwisko? Poczekaj, ale nie licz na głos. Środkowy obrońca. No drewno straszne przecież to jest.
pięć,
Dembele!
cztery, trzy,
Pisz Dembele!
Reprezentant Anglii.
Rasiak, Rasiak, dwa,
Mo-
Ja wiem, kto to jest, tylko nie pamiętam, jak się nazywa.
jeden, trzy czwarte, pół.
Odcina. odcina.
Mogę, czy nie?
Możesz.
Napisałem Harry M, bo nie wiedziałem, jak się Maguire pisze.
Maguire, źle, nie napisał.
<laughs>
Nie, no, no uznamy, uznamy, tak więc przewaga Patryka rośnie do dwóch
Przecież wiesz, no nie.
To jest...
punktów.
On jest tak drewniany jak ja i dlatego zapamiętałem.
To jest po prostu kopanie leżącego już.
Ale spoko- spokojnie, tu naprawdę, tu większe comebacki były niż z dwóch punktów różnicy, między innymi United był i na górze, i na dole rywalizacji z P L K D.
Nie no, co ty, to się zaraz może zmienić od razu, nie bój się.
Tu mamy za...
Oj, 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 oj.
Tu mamy zawodnika, który karierę zakończył.
Stop.
Co, już stop powiedziałeś?
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć,
Tak.
Ty, kurde, teraz ja nie wiem. Dobra, a nie, spróbuję.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I kogo, Lachu, napisałeś?
Nie, jestem debilem. Napisałem Torres, <laughs> ale to nie może być Torres.
A, Maciek, napisałeś Torres?
Tak.
I obydwaj mieliście rację.
Ale on... Kiedy on grał w Milanie?
Odszedł, odchodził, yy, grał w Milanie, grał w Milanie, był wypożyczony, potem grał na stałe.
Ja nie pamiętam Torresa w Milanie w ogóle.
Był, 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 ale to już był ten Torres, którego myślę, że nikt za bardzo nie chce pamiętać. I, i Torres sam chyba nie chce za bardzo pamiętać tego okresu.
O kurde.
A czy pamiętacie tego zawodnika? Cały czas aktywnego.
Wiem.
dziesięć, dziewięć, osiem.
Dobra.
Maćku, jak tam? Coś się rodzi? Bo już jesteśmy przy dwóch.
Nie.
Już jesteśmy przy jedynce.
Nic kompletnie.
Patryk, kogo napisałeś?
Hernandez, Chicharito.
I to właśnie popularny Groszek.
Chicharito.
Ja pierdzielę, po prostu wiecie co, to jest...
<laughs>
Uwielbiam tę serię, uwielbiam. Jestem fanem.
Jak ja fan.
<laughs> Jak ja fan. Ja się obawiam, że jak ty byś mi tutaj dał... Nie no dobra, jak już przepirlo mówisz, przypominasz mi, odpadłem.
<laughs> Messiego nie. Tak.
Tak, Messiego też bym nie zgadł pewnie.
Jak widzimy, jest to zawodnik, który kiedyś grał w R K S Hufdu.
Maćku, nie powiem ni- nic teraz. Tak widzę właśnie.
Dobrze.
Zrobię jak Real w lidze.
A wydaje mi się, Maciek, że ten piłkarz przewijał się przez twoje materiały.
Wiem. To jest chłopaczyna, który <laughs> miał dedykowany materiał, jak poszedł do, do Chin.
Ach, wielkie pieniądze też kosztował Atletico Madryt. Lachu, ty wiesz?
Ja nic nie mówię, ja mu oddałem tą rundę.
<laughs> To będzie na remis. Chłopie, no, no, mam prośbę, nie mów mi, jak on się nazywa, bo mnie znowu z, z takiego facepalmu już mnie czoło boli od bicia się ręką w czoło.
<laughs> Tylko problem jest taki, że dopóki Patryk nie napisze, dopóki ja nie powiem, to będziemy tak siedzieli, bo cię nawet
A czy... Patryk, napisz.
Ale ja ci, ja ci oddałem, ale ja nie wiem.
odliczać nie mogę zacząć.
Nie, nie zastanawiałem.
Napisz.
No mogę napisać, ale na pewno?
Czekaj, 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 bo u Maćka się coś rodzi.
Nie no, słuchaj.
Właśnie.
Dobra, wal podpowiedzi serię literka pierwsza, będę zgadywał.
Mogę powiedzieć, jak się nazywa.
No.
Znaczy, jak ma na imię.
No.
Jackson.
O kurde, dobra.
No, dobra, koniec. Jezus Maria.
<laughs>
Czyli rozumiem, Macie, rozumiem, Lachu, że ty nie piszesz, tak?
Tak, nie, ja mu oddałem, żeby nie było.
Nie, no pisz.
Dobrze, czy...
No nie, no masz tą rundę, spokojnie.
Pisz.
Jestem jak Real w lidze. Potem ty oddasz. <laughs>
Czyli Patryk jest pewny swego, a to był oczywiście Jackson Martinez.
Gigantyczny transfer, e, gigantyczny transfer Atletico Madryt. E, w, w Porto był genialnym piłkarzem, a potem coś się mocno popsuło.
Zepsuło się, a to dziwne, bo Atletico właśnie potrafi wyciągać takich piłkarzy i jeszcze ich, do, jeszcze ich kurde, dopieścić.
Psuć.
A to była jeszcze taka dziewiątka, bardzo taki mocny zawodnik, który idealnie by pasował do Atleti, tylko że głowa chyba nie dojechała razem z nim.
O, na przykład taki João Felix. A nie, dobra, nic nie mówię.
W menedżerku też był cudowny, muszę powiedzieć.
W kar- ja mówię w FIFA, w, w Ultimate Team, wtedy kiedy główki były wartościowe, był naprawdę.
Dobra. Mam. Mam, ale to Maciek też ma na pewno.
Dobra, mam.
No już się bałem, że...
Ale wiesz, że naprawdę miałem zwiechę mózgu i musiałem to przemyśleć, naprawdę.
No to jest takie właśnie, jak coś musisz na szybko zrobić.
Tak więc widzę, że napisaliście razem jednego piłkarza, Luisa Suareza.
Tak.
Łatwo go poznać było też po uszach tutaj, więc,
Eee.
A to nie, ja bardziej Ajax Liverpool i wtedy to już.
więc mamy w takim razie cały czas dwupunktową przewagę Lacha, jeżeli się nie mylę, ale może ona teraz stopnieć po tym zawodniku.
Eee... <coughs> O kurczę. Co tu się dzieje?
Jest to piłkarz, który jak widzimy zakończył karierę, o tym świadczą te dwa buty wiszące na kołku.
Tak, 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 tylko...
No jest to rzeczywiście specyficzna droga.
Kurde.
Chyba wiem.
Hmm, hmm, hmm.
Ale nie wiem, czy nie poczekam, bo ty zaraz zaczniesz szypa, sypać podpowiedziami, tak?
<laughs> Zobaczymy.
Aha.
Kurde, ja nie wiem właśnie i tak...
Nie no, mogę, mogę zacząć, mogę zacząć. Nie będę mówił o narodowości, nie będę mówił o narodowości.
Mi się wydaje, że Niemiec, ale...
Powiem tylko jedno słowo. Mundial.
<sighs>
Jak już będziecie wiedzieli.
Dobra, Boże.
Czyli dziesięć,
Poczekaj, żeby, żebym nie dał dupy, ale chyba tak.
No ja teraz nie wiem właśnie.
dziewięć. Mogę, mogę odliczać? Mogę odliczać, bo tak w sumie zacząłem, a...
Tak, tak, tak.
Czekaj, nie, nie, nie odliczaj, bo ja teraz <laughs> mówię, no bo teoretycznie napisałem, ale...
A myślałem, że napisałeś. Eee...
Maćku, ja zaufajmy twojemu przeczuciu. Przecież na piłce znasz się jak mało kto, zatem <laughs> zacznę odliczać.
<laughs> Teraz dopieprzyłem.
No i, no i koniec challenge'u.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Ja nie wiem. Huh.
No to pokaż, kogo, Maciek, napisałeś. Czy tam jest napisane Klose?
Tak.
I masz napisane bardzo dobrze.
O kurde.
Miro Klose.
O ja, nie, ale nie wpadłbym w ogóle.
Nie no, uważam, że podpowiedź z mundialem była bardzo trafna.
No tak, tak, rzeczywiście, tak.
Bo nie wiem, czy to nadal jest najlepszy strzelec w historii Mistrzostw Świata, czy, czy jeden z najlepszych, bo nie wiem, czy ktoś go w końcu przebił ostatnimi czasy, ale...
Kurczę, nie myślałem w tą stronę. Nie no, chyba nadal.
Więc, więc piłkarz niesamowity. Pamiętam, jak trafiłem jego kartę Record Breaker, a potem ktoś mi ukradł konto w Fifie. On, jak widzimy, przez chwileczkę był bez klubu. Po prostu zakończył się jego kontrakt i dopiero z rynku wolnych agentów został pozyskany przez F C Porto.
Stop.
No to dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, dwa, jeden.
Ty, od kiedy oddałem mu punkt, to mi mam normalnie czarną dziurę.
No i ko...
Ty, no ja nie wiem, co jest.
Lachu, to jest mój ulubiony piłkarz, jeden z ulubionych.
To, a wiem!
Mogłeś...
A, już nie mogę.
Mog... Ale już za późno, już za późno, już za późno.
A, kurde.
Mogłeś, mogłeś poznać po kształcie głowy.
Ale już za późno
Był to...
<laughs> Ty, ale bez kitu.
załapałem. Ja.
Można patrzeć, czy ktoś jest łysy po tym przecież, rzeczywiście.
Powiem tak, u wielu piłkarzy szukam innych zdjęć, ale tutaj już, już zostało to.
Kurde. Pep.
Kurde. Trzeba patrzeć na zdjęcia.
Tak więc, yy, panowie, czy mi się...
Ale spieprzyłem z tym.
Czy my mamy remis? Czy mi się wydaje, że mamy...
Chyba tak. Mi się wydaje, że tak.
Tak, no bo Maciek teraz nadrobił dwa punkty,
Co wy gadacie?
Tak, tak.
więc wydaje się, że mamy remis, przynajmniej według moich obliczeń, ale ten piłkarz może wiele zmienić.
Stop.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem. No, mamy nagłą <laughs> zmianę w tym pojedynku.
No nie! Co jest?
pięć, jeden, no i zero.
Houston, we have a problem. Nie, to dobra, napiszę tylko, ale nie, wątpię, że to jest...
No dobrze, dobrze, jak, jak jeszcze piszesz, to zobaczymy. Kogo, Maćku, napisałeś?
Pepe.
Kogo, Lachu, napisałeś?
Nie, to nikogo, <laughs> już nie ważne.
<laughs> Właśnie, można nie było nie pisać nic w przypadku Maćka, bo po Pepe przyszła pora na yy, Pepe.
Nie, nie, nie.
Tylko tym razem to Nicolas Pepe.
Wiesz, wiesz co napisałem? Saka. <laughs> Nie wiem dlaczego. Nie pytaj mnie, proszę.
Nie no, u, Bu u Bukayo Saki, u Bukayo Saki byłby ten jeden klub przez całe życie ostatni. Ehm, u tego zawodnika jest więcej niż jeden klub.
Ajajajaj.
O mój Boże.
Dobra, no to...
Masz już, Lachu?
Przynajmniej tyle. No mam.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem,
Miałeś wolno liczyć.
<laughs> Nie no Maciek, no bez przesady.
sześć, pięć,
<laughs>
Poczekaj, licz wolno.
cztery,
Wiem,
Naprawdę nie...
trzy,
kto to jest.
Naprawdę nie
dwa,
Tylko jak on się nazywa?
napisałeś?
jeden, pół, no i zero, no i zero.
Chyba, że nie. Dobra, mów kto.
Dla niego też był w pewnym momencie więcej niż jeden klub, ponieważ to był Dawid
O, jest Dawid Villa, Boże.
Dawid Villa, tak.
Villa.
Jak? To jest tak jak u mnie z Pepe. <laughs>
To jest najgłupsze. Wiesz co? To jest po prostu... Ja nie wierzę sam w to, co się dzieje tutaj. Naprawdę, ja w to nie mogę uwierzyć.
Ale remisujesz, słuchaj, remisujesz, jest porówno.
A poczekajcie, tylko powiem wam, co jest najlepsze. Najlepsze jest to, że nagle się człowiek myśli, jak można było... Nagle wszystko jest jasne. Nowy Jork po Atletico, z Walencji do Barcelony. Nagle wszystko jest takie oczywiste. Jezus Maria.
Najgorsze jest, jak się zafiksujesz na przykład na tych pierwszych klubach i próbujesz tam szukać.
Ja nawet nie patrzę czasem na to. Bo...
Więc
Ja się, za, ja się zafiksowałem teraz na japońskim klubie ostatnim.
Tak? O.
no to mógł być jeszcze, no tam akurat dużo gwiazd, bo przecież yy, i Iniesta, i yy, Vertonghen.
Samper był, był... Tylko że żaden z nich nie grał, kurna, w Walencji. <laughs> A, dobra.
Siedem. Dobra, no to Maciek jak pisze, to yy, pisze, a yy, Lachu wyszedł na prowadzenie, czy jest remis? W sumie teraz będę musiał
Nie wiem, chyba jest remis.
Nie, remis.
podliczyć.
remis.
Chyba jest remis.
Też mi się wydaje, że jest remis po ostatniej rundzie, a teraz mamy napisanego Silvę u... Bo widzę dobrze Silvę, Maciek?
Tak, De Silva.
Ta, u mnie też Dawid Silva, no.
No i bardzo dobrze, jak widać obydwaj znacie się na piłce.
Pięknie.
Ja.
Bardzo, wybitnie.
I potwierdzicie to, odgadując kolejnego zawodnika.
E, mam.
Stop.
W skrócie napisałem.
No, to był też transfer za wielkie pieniądze i,
Nie. A weź mi nie mów.
czterdzieści dobrze wydanych pieniążków.
Bardzo dobre pieniądze. Yy, czy tam widzę Illarramendiego?
Tak, ja napisałem Illa Iara, no także.
Tak.
No i bardzo dobrze napisaliście.
O, jaka zdjęcie, jakie dziwne.
Jakby dostał bułę, overhanda, po zmyłce jakby dostał.
<laughs> Falcao.
Radamel Falcao. Obydwaj dobrze trafiliście. Zatem czas na ostatniego zawodnika.
A,
No, stop.
dziesięć,
mogę polec na tym, ale no chyba nie.
dziewięć.
Zobaczymy.
Ach.
Witsel?
No to Lachu pokazał. Kogo pokazałeś, Maciek?
Witsela.
I pokazaliście bardzo dobrze, co oznacza jedno, że, że mamy dogrywkę.
Do gry. Uuu.
Czas, czas panowie na dogrywkę. Mam nadzieję, że macie jeszcze trochę sił po tych wyczerpujących dziewięćdziesięciu minutach.
I mi już psycha siadła, człowieku. Proszę cię, zakończmy te cierpienie.
Czuję, że przegram.
Poczekaj, ej, czekaj, edukacyjnie. Teraz powiem, Lachu, do ciebie. Teraz powiem i to jest pierwszy raz w internecie chyba dobre użycie tego. Kończ waść, wstydu oszczędź.
Jak przecież remis jest. Co? Z Eindhoven?
Ale Boże, czy ja, ja nie wiem, jak się to zapisuje, to jest... On ma tak ciężkie nazwisko.
Ożeż ty, kurda, ja nie wiem kto to.
Dobra, mogę jakoś tak brzydko?
Możesz.
M- możesz, aczkolwiek nie wiem, czy myślimy o tej samej osobie.
Dobra, to już wiem, że nie.
Chłopie, jak ja włoską piłkę to oglądam tylko jak... Nie, nie oglądam w ogóle. <laughs> Czekaj.
<laughs>
<laughs>
Nie no, ja byłem pewny, że to jest proste, że z tych, co wybrałem, to jest jedno z prostszych.
Nawet się nie zastanawiam w tym momencie.
Ja nie wiem kto to jest.
Zawodnik, zawodnik ofensywny. Jak przystało na zawod...
Nie, dobra, spróbuję, dobra, spróbuję, ale nie wiem.
Jak przystało na zawodnika Napoli, ofensywnego, niewysoki.
<gasps> Jaki ja jestem dzban, mam, przecież, ale ja jestem głupi. Mam, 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 mam.
Nie chciałem dlatego podpowiadać, nie chciałem dlatego podpowiadać.
Aż się boję po prostu odpowiedzi.
dziesięć, dziewięć. Czy mam odliczać, Maćku?
Nie.
Lachu, kogo masz?
Czy to jest Lozano?
Tak jest, to był Irving Lozano.
Przecież tam był Meksyk, stary, ja dopiero później zobaczyłem, że tam jest Meksyk.
Ale Maciek, Maciek, jeszcze jakbyś nam się pokazał w kadrze, jeszcze jest dwóch zawodników, możesz to jeszcze wygrać. Okej, tu przydałoby się szybkie wyjaśnienie. Podczas dogrywki chłopaki mieli dostępne screeny z Transfermarktu, tak więc od samego początku była widoczna między innymi flaga pierwszego klubu.
Meksykańska flaga. Przecież nie dało się dać większej podpowiedzi.
Ja w ogóle jakoś to nie wiem. Zwróciłeś uwagę, że tam jest Meksyk? Ja nie.
Nie, ja patrzę P S V, droga cena i tak kminie Holendrów.
Holender. Ja też tak samo.
I powiedziałem, że w pewnym momencie się poddałem, bo żadnego nie znam.
Ale <laughs> powiedz mi, kogo chciałeś napisać jako to trudne nazwisko?
Nie.
<laughs> Powiedz proszę.
Zieliński.
Może z kolejnym zawodnikiem pójdzie ci lepiej, a może to będzie już piłkarz, który da...
Słuchaj, koza gorzej nie pójdzie.
Może to będzie piłkarz, który da już teraz zwycięstwo Lachowi. Oto i on.
I teraz wszystko sprowadzi się pewnie do ostatniego zawodnika, jeżeli nie było e, pomyłki.
Imię i nazwisko napisałem.
Zobaczymy. Patryk, kogo masz?
Douglas Costa?
E, kogo masz, e, Maciek?
Koszta.
I bardzo dobrze.
Czyli Douglas, ulubione imię Maćka.
Brazylijczyk.
Tak, mogłem napi- jakbym napisał samo Douglas, to by nie zaliczył, bo że byłoby, że, że to nie ten.
Bo kto, kto to Douglas? Kto to Douglas?
Tak jest.
Ostatni piłkarz moim zdaniem jest trudny.
Z Meksyku?
Nie, nie z Meksyku.
Polak z Napoli.
Nie powiem, nie powiem z jakiego kraju, chociaż można się domyślić.
Yy... Mogę?
No, no czekaj, tu zaczynam odliczanie.
Aha, dobra.
dziesięć, dziewięć,
Ale najwyżej będzie falstart. <clears throat>
osiem. No to będzie kolejna dogrywka, jak w koszykówce.
Ja już czuję te telefon od Nexioma.
siedem, sześć, pięć, cztery.
Przecież on będzie krzyczał. Chociaż, czy on tam przyszedł?
Jak widzimy, piłkarz wypożyczony wielokrotnie z Chelsea, jak wielu piłkarzy. Yy, trzy, dwa. Maćku, czy masz?
Nie.
Nic, nic, nic nie, nie, nie masz w głowie.
Nie, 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 nic mi nie przychodzi.
Kogo, Patryk, napisałeś?
Meksy- żadnego Meksykańczyka nie znam.
Zuma?
Tak, to on.
Kurt Zuma.
Kurt Zuma, dobrze, Nexiom mnie nie udusi, jest dobrze.
Kurt Zuma.
<laughs> Uuu.
<laughs> Uwaga.
Ale był to, był to pojedynek, który rozstrzygnął się w ostatnim dogrywkowym pytaniu, więc było naprawdę wyrównanie.
Chciałem zaprezent- zaprezentować.
<laughs>
Ja przygotowałem koszulkę, wiedziałem, co tu się będzie działo. Także ubrałem się po prostu od razu adekwatnie, tylko w liczbie pojedynczej powinno być, ale, ale wiedziałem, że tak to się skończy. Wszystkie te quizy to jest zawsze kompromitacja straszna i mam nadzieję przynajmniej, że będziesz miał dobry tytuł i miniaturkę.
Myślę, myślę, że biorąc pod uwagę to, jak rozstrzygnął się ten pojedynek, e, watch time będzie dobry na tym materiale. E, panowie, bardzo wam dziękuję. E, linki do kanałów moich gości znajdziecie oczywiście na dole w opisie. E, tam tylko i wyłącznie piłkarskie umiejętności, fifowe umiejętności i piłkarska merytoryka na najwyższym poziomie. E,
Czyli to nie do nas kanały, nie nasze kanały, to już wiem.
Tak, kogo on poleca?
<laughs> Nie wiem.
Nie, po prostu na dole dałem, wiecie, do Koza F C i do Koza Manager, do swoich kanałów linki. Wam już bardzo dziękuję. Na razie. Piona.
Hej, piona.
Papa.